Witam. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Nowenna Pompejańska Najpiękniejsze Świadectwa, część szósta. Czyta Sylwia Niezapominajka. A dzisiaj wirus bostoński, urosepsa i ostra niewydolność nerek. Obyło się bez operacji, uzdrowienie z jąkania, dokuczliwy polip. I to dzisiaj tyle. Wirus bostoński. Nowennę pompejańską odmawiałam już kilka razy i zawsze okoliczności rozpoczęcia tej modlitwy były podobne. Nagła potrzeba, szybka decyzja bez zastanawiania się, czy podołam tej modlitwie. Po prostu, kiedy czułam, że jestem przyparta do muru i nie widziałam innego rozwiązania, brałam do ręki różaniec i zaczynałam kolejną nowennę. To świadectwo dotyczy mojego dwuletniego synka, który od urodzenia był ogólnie zdrowy i dobrze się rozwijał. Jesienią na jego nóżkach pojawiły się czerwone, szorstkie i swędzące plamy. Wszystko wskazywało na nietolerancję białka mleka krowiego. Choć było to niełatwe, zastosowałam dietę bezmleczną u synka i u siebie. Karmiłam wówczas piersią. Nastąpiła poprawa, lecz niestety, mimo naszej ostrożności, czasem coś zakazanego znalazło się w naszym jadłospisie i natychmiast pojawiały się zmiany skórne. W zasadzie wystarczyła odrobina śmietany i reakcja organizmu była natychmiastowa. Czerwona, swędząca skóra, co wywoływało u synka niepokój i nerwowość. Nie wspomnę już o jego zaostrzonym apetycie na niedozwolone dla niego produkty. Zaprowadziłam więc dietetyczny reżim i sytuacja, wydawałoby się, została z grubsza opanowana. Pewnej nocy podczas snu synek zaczął się nagle niemiłosiernie drapać. Był niespokojny, płakał. Wszystko wskazywało na nawrót egzemy na nogach. Nie mogłam sprawdzić, bo nie chciałam go dodatkowo rozdrażniać zdejmowaniem piżamki. Byłam przerażona. Nie wiedziałam, jak mu pomóc. Sądziłam, że zjadł coś bez mojej wiedzy.
Widząc cierpienie dziecka, zaczęłam niezwłocznie odmawiać nowennę pompejańską. Nad ranem sytuacja trochę się unormowała. Mały usnął. Kiedy się obudził i zdjęłam mu piżamę, zamarłam. Widok był wstrząsający. Nóżki w miejscach, gdzie była poprzednio egzema, były obsypane setkami bąbli, częściowo rozdrapanymi. Okazało się, że synek złapał od starszego brata tak zwany wirus bostoński. Jest to choroba zakaźna, która objawia się między innymi zmianami skórnymi, podobnymi do ospy wietrznej, ale atakuje tylko dłonie, nogi i okolice ust. Przez tydzień synek musiał być nieustannie pilnowany, gdyż nie wolno mu było się drapać. Nie mogłam go nawet ubrać, bo rozdrapana skóra mogła ulec zakażeniu. Wirus masowo zaatakował najsłabsze fragmenty jego skóry. Starszy syn miał tylko kilka kropek. Ktokolwiek zobaczył moje dziecko, był przerażony. Mimo wszystko byłam spokojna. Wiedziałam, że odmawiając nowennę, mam wszystko pod kontrolą. Gdy skończyłam część błagalną, stan zdrowia synka był dobry. A po zakończeniu części dziękczynnej na nogach nie było już śladu choroby i uczulenia, mimo braku leczenia farmakologicznego. Dodam, że w międzyczasie synek zaczął spożywać małe ilości mlecznych produktów i był szczęśliwy, że ma zdrowe nogi. Tak jak przy poprzednich moich nowennach, tak i teraz napotykałam liczne przeciwności. Moja choroba, związany z nią chaos w domu, konieczność odstawienia synka od piersi i związany z tym stres dla całej rodziny, brak czasu na modlitwę w ciągu dnia. Nowennę odmawiałam w nocy, liczne zwątpienia i zniechęcenia. Jednak udało się. Matka Boża mnie wysłuchała, a ponadto otrzymałam jeszcze inne łaski. Po napisaniu powyższego świadectwa udało mi się pomyślnie załatwić jeszcze kilka ważnych spraw, co odczytałam jako dodatkową łaskę od pompejańskiej królowej i jako znak, że świadectwa są bardzo ważne i nie można zwlekać z rozpowszechnianiem ich. Magda. Urosepsa i ostra niewydolność nerek. Z początkiem maja mój mąż Marek ciężko zachorował. Diagnoza lekarzy była następująca: urosepsa, ostra niewydolność nerek oraz niewydolność oddechowa. Mąż przez dwa tygodnie utrzymywany był w śpiączce farmakologicznej. Lekarze nie dawali praktycznie nadziei na ocalenie jego życia. W intencji zdrowia męża została odprawiona msza święta. Koleżanka poradziła mi, abym prosiła o łaskę uzdrowienia poprzez odmawianie nowenny pompejańskiej.
Z wielką wiarą i nadzieją zaczęłam odmawiać modlitwę różańcową. Po kilku dniach stan męża zaczął się poprawiać. Lekarze kontynuowali leczenie i z dnia na dzień było coraz lepiej. Wierzę, że to cud. Mężowi zostało podarowane drugie życie. W tej chwili stan zdrowia męża jest zadowalający, a minęło niecałe dwa miesiące od stanu krytycznego. Z całego serca dziękuję Mateczce Bożej Pompejańskiej, że wysłuchała mojej prośby. Dzielę się moim doświadczeniem, aby dać świadectwo, że nowenna pompejańska jest skuteczna i nie do odparcia. Krystyna. Obyło się bez operacji. Chcę podziękować Królowej Różańca Świętego za uleczenie mojego trzyletniego synka. Rok temu trafiliśmy z nim do chirurga, podobno bardzo dobrego, który skierował dziecko na operację. Powiedział, że nie ma innej metody wyleczenia. Wtedy zaczęłam się modlić. Odmówiłam trzy nowenny, nie do odparcia. Poruszyłam chyba pół nieba, bo modliłam się też do świętych od spraw beznadziejnych, w tym do świętej Rity, a ponadto do świętego Jana Pawła drugiego. Odmawiałam koronkę do Miłosierdzia Bożego. Wszystko to w intencji uzdrowienia synka, aby uchronić go przed operacją. Udałam się ponownie z dzieckiem do lekarza i okazało się, że operacja nie jest potrzebna. Wielka jest moja radość i wdzięczność. Pamiętajcie, Bóg nie zostawia nas samych, nawet gdy wszystko, co się wokół nas dzieje, wskazuje, że jest inaczej. On przychodzi nam z pomocą, po prostu czasem trochę później, nawet wtedy, gdy wątpimy. Wie, że jesteśmy tylko ludźmi, ma świadomość naszych słabości i bardzo nas kocha. I chwała Mu za to, że ma dla nas tyle cierpliwości. Bo gdy Twojej pomocy wezwałam, nawiedziła mnie łaska Boża. Dziękuję. Beata. Uzdrowienie z jąkania. Mój syn Krzyś bardzo się jąkał. Czasami nie mógł wydusić z siebie ani słowa. To było straszne. Nie mogłam chwilami dogadać się ze swoim własnym dzieckiem. Oczywiście jeździliśmy przez trzy lata na przeróżne terapie, lecz problem dalej był widoczny. W tym roku szkolnym mój syn miał podjąć naukę w szkole. Bardzo bałam się reakcji rówieśników. W wakacje zaczęłam odmawiać nowennę do Matki Bożej i problem z dnia na dzień był coraz mniejszy. Obecnie Krzyś jest radosnym, aktywnym dzieckiem. Ma dużo kolegów w klasie, a wczoraj był nawet na konkursie recytatorskim. Odmawiajcie nowennę. Matko Boża, dziękuję z całego serca. Anna.
Dokuczliwy polip. Obiecałam, że złożę świadectwo, gdy zostanę uzdrowiona. Zgłosiłam się do przychodni z powodu powtarzających i nasilających się krwotoków. Od grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Nie poszłam wcześniej do lekarza, ponieważ najpierw potraktowałam to incydentalnie, potem z głupoty. Może samo przejdzie. Dopiero lęk zmobilizował mnie do pójścia do lekarza. Był dzień wyboru papieża Franciszka. To już nie były żarty. Powiedziałam tylko mężowi, że jeśli stracę przytomność, ma dzwonić po karetkę. Wolny termin w gabinecie przypadł na dwudziestego drugiego marca. Wcześniej zrobiłam badania tarczycy, krwi i tym podobne, więc wykluczono zaburzenia hormonalne. U S G wykazało zmiany, polip endometrium i lekarka stwierdziła, że to on jest powodem krwotoków. Otrzymałam skierowanie do szpitala. dwudziestego ósmego marca rozpoczęłam nowennę, czekając na miejsce w szpitalu. Po dwóch tygodniach powtórzono badania. Pani doktor powtórzyła badanie U S G. Powiedziała wtedy: ale tu nic nie ma, jest czysto. Brała pani jakieś leki? Odpowiedziałam zgodnie z prawdą, że nie. Od tamtego czasu nie mam krwotoków. Jestem zdrowa. Po polipie nie ma śladu. Zostałam wysłuchana. Niesamowitym doświadczeniem było odmawianie części dziękczynnej nowenny. Pierwszy raz naprawdę dziękowałam nie tylko formułką modlitwy, ale całym sercem. Uświadomiłam sobie, że trzeba prosić z wiarą. Tyle razy odmawiałam nowennę dziękczynną, nie widząc efektów, nadal z prośbą w sercu. Może dlatego, że prosiłam o sprawy duchowe, a na to trzeba czasu. Choćby przemiana serca teściowej, jej podejście do naszego małżeństwa, nie akceptowała go przez dwadzieścia lat, nie zastąpiły, nie nastąpiły bezpośrednio po zakończeniu nowenny, tylko po niemalże roku. Zadzwoniła do mnie w Dniu Dziecka z serdecznymi życzeniami i słowami błogosławieństwa. Wiedziałam, że poprzez wybór tego dnia chce mi okazać akceptację. Pamiętam, że kiedy modliłam się o błogosławieństwo dla rodziny, tak się złożyło, że ostatniego dnia części dziękczynnej nowenny moja piętnastoletnia córka i ja przyjęłyśmy szkaplerz karmelitański. Z kolei intencja o uzdrowienie wewnętrzne zaowocowała spoczynkiem w Duchu Świętym.
Owoce tej łaski były niesamowite. Radość, pokój i ten śpiew w sercu Gloria in excelsis Deo. Długo odmawiałam wtedy różaniec, bo ten zachwyt Bogiem tak jakoś spowalniał modlitwę. Chciałabym jeszcze kiedyś tak się modlić, bez uczucia jakiegokolwiek zmęczenia, bez rozproszeń, z taką radością i wdzięcznością w sercu. Małgorzata. Koniec części szóstej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Niech Bóg wam błogosławi i pomaga w każdy czas. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.